W dzisiejszym odcinku chciałabym się z Wami podzielić kilkoma informacjami o magnezie, o jego roli, o tym, jak się wchłania, o sposobach przyjmowania i suplementacji. Mam na imię Beata i witam Was serdecznie na kanale Keto Travelers. Na tym kanale dzielimy się doświadczeniami ze stosowania diety ketogenicznej u nas, czyli u mnie i mojej żony. O tym również, jak na przestrzeni czasu wzbogaciła się nasza wiedza na temat odżywiania człowieka i ogólnie na temat odżywiania. Zapraszam do dalszej części odcinka. Magnez. Dziś opowiem Wam o magnezie, ponieważ jest to jeden z tych nielicznych pierwiastków, który występuje dość szeroko w naszym organizmie. Pod słowem szeroko mam na myśli około 300 enzymów. Oto kilka przykładów, gdzie magnez jakby gra główną rolę. Jest to rola metaboliczna czy regulacja cyklu komórkowego. Magnez ma też wpływ na przepuszczalność błon komórkowych, ilość magnezu. Utrzymanie integralności DNA, czy też magnez bierze udział w procesach naprawy DNA. Ma wpływ na układ krążenia, reguluje ciśnienie tętnicze. Magnez również zmniejsza ryzyko udaru mózgu. Magnez głównie jest składowany w naszym ciele, w około 60% w kościach. Następnie około 20% mieści się w mięśniach, resztę możemy jakby przypisać do magazynowania w tkankach miękkich, czy jakieś 19% i zaledwie 1% to są płyny ustrojowe. Dzienne zapotrzebowanie na magnez różni się w zależności od wielu czynników, przede wszystkim wiek, płeć, stan zdrowia. Określa się, czy przyjęto, że prawidłowe stężenie we krwi jest to od 0,65 do 1,2 milimola. Oczywiście zaburzenia niedoboru magnezu zdarzają się, nazywa się to hipomagnezemią. A symptomami niedoboru magnezu, takimi głównymi, będą skurcze i drżenia mięśni. Będą również drętwienia i mrowienia, głównie kończyn. Mamy tutaj, mam na myśli tutaj dłonie czy stopy. Będzie również uczucie przemęczenia czy wahania nastroju. Mogą to być również zaburzenia rytmu serca. Wymieniłam Wam tutaj kilka takich głównych jakby zaburzeń czy objawów, ale te, z których wymieniłam, są takie najbardziej namacalne i chyba najprostsze do po prostu wykrycia u siebie. Najprostsze do takiej identyfikacji. Oczywiście wymieniłam niedobory, czy jakby schorzenie, co się pod tym kryje. Mamy również tutaj w drugą stronę nadmiar magnezu. I nadmiar magnezu jest nazywany hipermagnezemią. Za zbyt wysokim poziomem magnezu mówimy tutaj o wartościach 1,5 milimola w surowicy krwi. Tutaj można się martwić i można jakby po identyfikacji badań mówić o zbyt wysokim poziomie. I teraz za wydalenie magnezu, znaczy tam nadmiaru magnezu z naszego organizmu oczywiście są odpowiedzialne nerki. A w przypadku, jeżeli występuje jakikolwiek problem z nerkami i one nie zapewniają odpowiedniej filtracji, no to może dojść do przedawkowania magnezu. Jeśli chodzi o same dawki przyjmowania magnezu, czy dawki magnezu, które powinniśmy spożyć w postaci pożywienia. Tutaj rekomendacje dietetyczne mówią o w przypadku kobiet uśrednie, bo to te rekomendacje różnią się, tak jak wspomniałam wcześniej, wiek, płeć, są troszeczkę inne dawki. Na potrzeby tego filmu troszkę Wam to skrócę, więc podam Wam taki przedział uśredniony, celujący w grupę użytkowników, którzy najczęściej oglądają ten kanał. I tak, dla kobiet w wieku od 30 do 50 lat mamy dzienną zalecaną dawkę magnezu na poziomie 320 mg. Dla mężczyzn w tym samym wieku mamy 420 mg, więc jakby jest tutaj znaczna różnica. Główne miejsce, w którym wchłania się magnez, jest to jelito cienkie. Niestety ze względu na kwasowość tego środowiska ta wchłanialność jest na poziomie około 30%. Reszta niewchłonięta jest wydalana z kałem i może to być nawet 70%. Do tego trzeba jeszcze pamiętać, że konkurencją dla magnezu w procesie wchłaniania mikroelementów jest wapno. Duże ilości nabiału mogą hamować wchłanianie magnezu. Pod warunkiem, że będzie to nabiał, który będzie zawierał duże ilości wapna. Z naturalnych źródeł magnezu warto tutaj wymienić zielone warzywa, czy pestki i orzechy, gorzką czekoladę, kakao. Takie, które nie wpisują się w dietę ketogeniczną, ale są bogate również w dużej ilości magnezu. Mamy tutaj daktyle, mamy rodzynki, mamy też otręby i kasze. W przypadku, kiedy nasze mięśnie muszą bardzo ciężko pracować i nie jesteśmy w stanie dostarczyć odpowiednich ilości magnezu w naszej diecie, a pojawiły się nam już pierwsze objawy, czy to w postaci niedoborów, objawy jak drżenie mięśni czy skurcze mięśni. Warto tutaj przemyśleć sprawę suplementacji, czy stałej, w zależności od ilości wysiłku, treningu, czy może tylko suplementacji okresowej, takiej w podwójnych na przykład dawki, w podwójnej dawce zalecanej i zmianę, zdecydowaną zmianę naszej diety, tak aby nie musieć jednak suplementować na stałe. Jak można sobie z tym poradzić? Jeśli mówimy o suplementacji, jeżeli na przykład wiemy, że dzienna zalecana dawka dla kobiety w wieku od 30 do 50 lat jest 320 mg, u nas pojawiły się już jakieś objawy takie zewnętrzne niedoborów, no to zdecydowanie możemy okresowo włączyć właśnie dawki podwójne suplementacji. Jeżeli z jakiegoś powodu nie jesteśmy w stanie później dostarczyć spożywienia i jakby te objawy będą nam wracały, niedoborów magnezu, no to może warto pomyśleć o stałej suplementacji i przyjmować po prostu jedną tabletkę zawierającą 300-350 mg magnezu dla kobiety. Teraz znowu, to się nie do wszystkich zastosuje, ponieważ no, jakby mamy różną aktywność, różne rzeczy jemy, a więc zdecydowanie te dawki suplementacji powinno to być skonsultowane, czy to z lekarzem, czy to z dietetykiem, a powinno to być skonsultowane oczywiście na podstawie badań wykonanych, więc ta suplementacja taka w przypadku pojawiających się fizycznych objawów niedoborów jest bardziej doraźną, natomiast należałoby to przemyśleć i też, żeby nie zrobić sobie krzywdy, podejść do tego tematu z głową, jak zawsze. Jeśli chodzi o rodzaje suplementów, których możecie się tutaj doraźnie poratować czy okresowo zastosować, no to popularne na rynku postaci magnezu to te takie niby łatwo przyswajalne, które naśladują w jakiś sposób naturalne związki z pożywienia. I mam tutaj na myśli właśnie mleczany, czy mleczan magnezu, asparaginian, czy cytrynian. Bardzo popularny jest zwłaszcza cytrynian. Pojawia się jednak w badaniach taka teza, że ten magnez zawarty w siarczanach i chlorkach, podany poza jelitowo czy przez skórę, będzie tutaj lepszym wyborem, jeżeli chodzi o taką wchłanialność w samych suplementach, tak? Są oczywiście opinie, które mówią, że to jest bzdura, że nie wiem, oliwki magnezowe to bzdura, bo skóra jest naturalną naszą ochroną i barierą i przez skórę nic się nie wchłania, bo skóra ma jakby filtrować i ochraniać nasz organizm. Nie będę tutaj jakby wchodzić głębiej w te dywagacje naukowe i przerzucanie się, czy to słuszne, czy nie. Wiem, że u ludzi, którzy stosują suplementację magnezem, którzy muszą to stosować, oni chętnie często właśnie wybierają również tak zwane oliwki magnezowe. Więc dla tych ciekawskich podam Wam przepis na taką oliwkę magnezową. Ale uprzedzam, że ja nie miałam osobiście potrzeby jej stosowania, więc jakby nie mam tutaj żadnych doświadczeń, czy to działa, czy nie działa. Możecie znaleźć różne opinie. Zabić Was to na pewno nie zabije. Raczej organizm będzie na tyle sprytny, że wchłonie tylko to, co będzie nam potrzebne, a reszta zostanie zignorowana. No nie wiem, no chyba żebyście się wsadzili na tydzień do wanny w takiej oliwce magnezowej. No to jest wtedy chyba duża szansa, że może Wam to zaszkodzić, ale nie przypuszczam, że jesteście na tyle niemądrzy, żeby to robić. I teraz, jeśli chodzi o samą oliwkę magnezową, no to ona się tylko tak nazywa, ponieważ konsystencja, jaką uzyskacie tego płynu, jest taka oleista, ale w dalszym ciągu będzie to mieszanka wody i magnezu. Przepis jest banalnie prosty. Jedna szklanka wody, jedna szklanka chlorku albo siarczanu magnezu i to rozpuszczamy, podgrzewając to wodę i mieszając. Nie gotujemy. Nie powinno się tego gotować. Po ostudzeniu całości taką miksturę przelewamy do jakiegoś mniejszego pojemniczka, na przykład z atomizerem, czegoś, co wygodnie będzie nam można stosować. Niektóre osoby mogą mieć wrażliwą czy wrażliwszą skórę i wtedy taki roztwór należy rozcieńczyć. Czytałam, że mogą pojawić się jakieś takie podrażnienia skóry lekkie, może nie swędzenie, ale bardziej pieczenie. I teraz jak taką oliwkę można sobie stosować? Można ją stosować w ten sposób, że spryskujemy po prostu ciało po kąpieli. Podobno świetnie to odpręża. Można po wysiłku fizycznym stosować. Podobno zastosowanie takiej oliwki magnezowej dość szybko niweluje na przykład skurcze łydek, więc jeżeli macie, po prostu można posmarować nimi i spodziewać się, że te skurcze miną. Czy działa? Nie wiem. Bazuję na informacjach, które znalazłam u ludzi, którzy stosują. Ja u siebie nie stosowałam, możecie to przetestować. Taką oliwkę można też stosować jako naturalny antyperspirant pod pachy. Podobno zapobiega ona właśnie wydzielaniu brzydkich zapachów. Podobno też świetnie jakby spisuje się też jako antyperspirant na stopy. Tak w zasadzie dobrnęliśmy do końca tego odcinka. W takim telegraficznym skrócie o tym, czym jest magnez, jaką ma rolę, nadmiar czy też niedobory, jak stosować, jak suplementować, plus oliwka magnezowa. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał.
A jeżeli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zachęcam Was do subskrypcji również naszego kanału, aby nie przegapić innych odcinków, które dla Was szykujemy. Koniecznie zostawcie komentarz, czy Wy suplementujecie magnez, czy mieliście objawy, dlaczego suplementujecie, czy może stosowaliście oliwkę magnezową, jak się u Was sprawdziła. Jestem zwłaszcza tego ostatniego bardzo ciekawa. No to co, to ja życzę Wam dużo zdrowia, powodzenia, obojętnie na jakiej diecie jesteście i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.